Co to jest brand squatting? Brand squatting polega na rejestracji znaku towarowego będącego zagraniczną marką i tym samym na uniemożliwieniu jej późniejszego wejścia na dany rynek. Jest to bardzo popularna metoda działania w Chinach. W Chinach, gdzie przepisy dotyczące własności przemysłowej są skonstruowane w taki sposób, że liczy się tylko i wyłącznie, kto dany znak pierwszy raz zgłosił do rejestracji, a nie kto tego znaku używał wcześniej i z czym on się powszechnie kojarzy. Brand squatting znaczy więc mniej więcej tyle, co zajmowanie na dziko znaków towarowych. Pierwotnie skłoty były opuszczonymi budynkami lub lokalami zajętymi przez nielegalnych lokatorów. Zagraniczni właściciele znaków towarowych na wszelkie sposoby próbują walczyć w Chinach ze zjawiskiem brand squattingu. Co ciekawe, czasami jednak to obraca się przeciwko nim. Chiński sąd wydał w zeszłym roku wyrok, z którego wynika, że właściciel popularnej marki New Balance, służącej do oznaczania butów sportowych, powinien zapłacić odszkodowanie chińskiemu przedsiębiorcy posługującemu się podobnym oznaczeniem. Przedmiotem sprawy było używanie na chińskim rynku znaku New Balance przez amerykańską firmę odzieżową New Balance. Zdaniem chińskiego powoda stanowiło to naruszenie jego praw do zarejestrowanego znaku towarowego Xin Bailun. Słowo Xin to chiński odpowiednik New, zaś Bailun to chińska wymowa słowa balance. Taki znak został zarejestrowany przez przedsiębiorcę w 2008 roku. Chiński sąd zasądził od New Balance odszkodowanie w wysokości 98 milionów juanów, czyli około 58 milionów złotych. Odwołanie od wyroku amerykańskiej firmie nic nie dało. Specyfika chińskiego prawa znaków towarowych właśnie polega na tym, że jest ono oparte na prawie pierwszeństwa rejestracji, niezależnie od tego, przez kogo zostało wymyślone i wypromowane oryginalne znaczenie. Przekonała się o tym również spółka Apple, która przed pekińskim sądem przegrała bój o oznaczenie przez chiński podmiot torebek damskich marką iPhone. Istnieją jednak również wyjątki od tej niechlubnej prawidłowości. W maju zeszłego roku spór przed sądem w Pekinie wygrał właściciel najpopularniejszego portalu społecznościowego na świecie, czyli Facebooka. Przedmiotem sporu była rejestracja na rzecz chińskiej spółki znaku towarowego Facebook. Sąd rozpatrujący spór uznał, że podmiot ten działał z oczywistą intencją nieuczciwego wykorzystania popularnego oznaczenia, a jego działania naruszyły zasady moralne. W chińskim orzecznictwie tworzy się więc najwyraźniej nowy trend zbliżony do zasad prawnych stosowanych w innych krajach.
Co ciekawe, sądowa batalia toczyła się tak naprawdę o znak towarowy widmo, ponieważ portal Facebook w Chinach nie działa i jest zablokowany przez rząd. Przypadków brand squattingu jest znacznie więcej. Zapraszam serdecznie na nasz blog Prawo na Patent EU. Pod hashtagiem brand squatting przeczytacie także o innych przypadkach tego procederu. Link zamieszczam także w opisie pod filmem. Dziękuję serdecznie za wspólnie spędzony czas. Jeśli temat Wam się spodobał, proszę o łapkę w górę, kolejne subskrypcje i do zobaczenia w kolejnym odcinku Prawo na Patent.